Nie wierzyłem w życie po śmierci. Jako lekarz i naukowiec zawsze opierałem się na faktach i dowodach. Religia to było dla mnie nic więcej jak bajka dla dorosłych. Bóg? Zwykły wymysł ludzkiego umysłu. A Jezus? Cóż, w najlepszym przypadku historyczna postać, której legenda urosła do nieprawdopodobnych rozmiarów. Ale to wszystko się zmieniło. W sposób, którego nigdy bym się nie spodziewał. Mam na imię Aleksander. Jestem, a raczej byłem renomowanym neurochirurgiem z ponad 30-letnim doświadczeniem. Ratowałem życia, leczyłem najbardziej skomplikowane przypadki, a moje nazwisko znane było w środowisku medycznym w całej Polsce i poza jej granicami. Byłem dumny ze swojej kariery, ze swojego racjonalnego podejścia do życia. Uważałem, że nauka ma odpowiedzi na wszystkie pytania, a jeśli czegoś jeszcze nie wiemy, to tylko kwestia czasu, zanim to odkryjemy. Ale tego dnia, tego feralnego dnia wszystko się zmieniło. To miał być rutynowy zabieg, operacja, którą wykonywałem setki razy. Ale coś poszło nie tak. Nagle poczułem ostry ból w klatce piersiowej. Świat zawirował, a ja straciłem przytomność i wtedy to się stało. Doświadczenie, które na zawsze zmieniło moje życie i sposób, w jaki postrzegam rzeczywistość. Być może myślisz teraz, kolejna historia o doświadczeniu śmierci klinicznej. Znowu ktoś opowiada o tunelu i jasnym świetle? Zapewniam cię, że to, co przeżyłem, wykracza daleko poza te stereotypowe opowieści. To, co zobaczyłem i przeżyłem, nie daje mi spokoju do dziś. Każdego dnia budzę się, zastanawiając się, czy to wszystko było prawdziwe. Ale głęboko w sercu wiem, że tak. I wiem, że muszę się tym podzielić. Dlaczego? Bo może to zmienić także twoje życie. Może otworzyć twoje oczy na rzeczywistość, której istnienia nawet nie podejrzewałeś. W ciągu następnych kilku minut zabiorę cię w podróż. Podróż, która zaczyna się w sali operacyjnej, a kończy, cóż, sam nie wiem, gdzie się kończy. Bo to doświadczenie wciąż trwa, wciąż kształtuje moje życie i sposób, w jaki postrzegam świat. Przygotuj się na opowieść, która może wstrząsnąć twoimi przekonaniami. Historię, która rzuca wyzwanie wszystkiemu, co uważałem za pewne i niezmienne. To historia o śmierci, o życiu, o nauce i o wierze. To historia o moim spotkaniu z Jezusem. Jesteś gotowy?
Bo to, co zaraz usłyszysz, może zmienić twoje życie na zawsze. Pamiętam ten moment, jakby to było wczoraj. Ostry ból w klatce piersiowej, utrata przytomności, a potem pustka. Ciemność tak gęsta, że wydawała się niemal namacalna. Ale nagle w tej ciemności pojawiło się coś. Delikatne światło, które zaczęło się rozszerzać. Nie było to jednak zwykłe światło. Było ciepłe, kojące, pełne miłości. Tak, to słowo najlepiej je opisuje. Czułem się otoczony bezwarunkową miłością. Jako naukowiec natychmiast próbowałem znaleźć racjonalne wytłumaczenie. To tylko reakcja chemiczna w umierającym mózgu, pomyślałem. Ale coś wewnątrz mnie wiedziało, że to coś więcej. Światło stawało się coraz intensywniejsze, aż w końcu otoczyło mnie całkowicie. I wtedy go zobaczyłem. Stał przede mną, emanując spokojem i mocą jednocześnie. Jego oczy. Nigdy nie zapomnę tych oczu. Patrzyły prosto w moją duszę, widząc wszystko. Moje sukcesy, porażki, wątpliwości, lęki. I mimo to czułem od niego tylko akceptację i miłość. Aleksandrze, usłyszałem głos, który zdawał się dochodzić zewsząd i jednocześnie z mojego wnętrza. Czekałem na ciebie. Chciałem coś powiedzieć, zaprzeczyć, wyjaśnić, że to niemożliwe. Ale nie mogłem wydusić z siebie ani słowa. Byłem jak dziecko, które po raz pierwszy widzi ocean, pełen podziwu, strachu i fascynacji jednocześnie. Wiem, że masz wiele pytań, kontynuował. Zawsze szukałeś odpowiedzi w nauce, w logice, ale są rzeczy, które wykraczają poza ludzkie rozumienie. Wtedy zaczął mi pokazywać, nie wiem jak to opisać, to było jak oglądanie filmu, ale jednocześnie bycie jego częścią. Widziałem stworzenie wszechświata, narodziny gwiazd, powstanie życia na Ziemi. Ale to nie był suchy naukowy wykład. Czułem każdą cząsteczkę, każde drgnienie energii. Byłem świadkiem cudu stworzenia. Nauka i wiara nie są przeciwieństwami, Aleksandrze. Usłyszałem. Są dwoma stronami tej samej monety. Jednym z wielu sposobów, w jakie próbuję dotrzeć do ludzkości. Chciałem zapytać o tyle rzeczy. O cierpienie, o zło, o niesprawiedliwość na świecie. Ale zanim zdążyłem sformułować pytanie, otrzymałem odpowiedź. Nie w słowach, ale w obrazach i uczuciach. Zobaczyłem, jak każde wydarzenie, nawet te najbardziej bolesne, ma swój cel i miejsce w większym planie. Twoje życie, Aleksandrze, miało być świadectwem. Świadectwem tego, że nawet najbardziej sceptyczny umysł może odkryć prawdę. I wtedy poczułem, że muszę wrócić, że moja misja się jeszcze nie skończyła. Ale jak miałem wrócić do swojego dawnego życia po tym wszystkim, co zobaczyłem i doświadczyłem?
Nie bój się, usłyszałem ostatni raz. Jestem z tobą zawsze, aż do skończenia świata. I nagle, jakby ktoś pstryknął przełącznikiem, znalazłem się z powrotem w swoim ciele. Otworzyłem oczy i zobaczyłem zaskoczone twarze moich kolegów lekarzy. Według ich relacji byłem martwy przez ponad 7 minut, ale dla mnie to była wieczność. Wieczność, która zmieniła wszystko. To jednak dopiero początek mojej historii, bo to, co nastąpiło po moim powrocie, było równie niezwykłe jak samo doświadczenie śmierci. Powrót do rzeczywistości był trudny. Wyobraź sobie, że spędzasz lata studiując mapę, a potem nagle ktoś zabiera cię w podróż i pokazuje, że świat jest zupełnie inny niż myślałeś. Tak właśnie się czułem. Pierwsze dni po moim powrocie były pełne badań. EKG, tomografia, rezonans magnetyczny. Moi koledzy chcieli się upewnić, że wszystko ze mną w porządku. Z medycznego punktu widzenia byłem cudem. Człowiekiem, który wrócił z zagranicy śmierci bez żadnych negatywnych skutków. Ale ja wiedziałem, że zmieniło się wszystko. Pamiętam, jak siedziałem w szpitalnym łóżku, patrząc przez okno na świat zewnętrzny. Wszystko wydawało się takie samo, a jednocześnie zupełnie inne. Kolory były intensywniejsze, dźwięki wyraźniejsze. Czułem się, jakbym po raz pierwszy naprawdę widział i słyszał. Moi koledzy, rodzina na przyjaciele, wszyscy chcieli wiedzieć, co się stało. Co widziałem, co czułem, ale jak miałem im to wytłumaczyć? Jak opisać doświadczenie, które wykracza poza ludzkie pojęcie? Próbowałem. Bóg mi świadkiem, próbowałem, ale widziałem w ich oczach niedowierzanie, sceptycyzm. Ten sam sceptycyzm, który przez lata sam prezentowałem. To tylko halucynacje wywołane brakiem tlenu w mózgu, mówili niektórzy. Może to efekt leków, sugerowali inni. Aleksander, jesteś naukowcem. Nie możesz naprawdę wierzyć w te bajki? Pytali z niedowierzaniem. Ale ja wiedziałem. Wiedziałem, że to, czego doświadczyłem, było prawdziwe. Bardziej prawdziwe niż cokolwiek innego w moim życiu. Zacząłem studiować. Nie tylko medycynę, ale teologię, filozofię, mistycyzm. Chciałem zrozumieć, co mi się przydarzyło. Chciałem znaleźć sposób, by pogodzić moje naukowe wykształcenie z tym duchowym doświadczeniem. I wtedy zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Pacjenci, którymi się opiekowałem, zaczęli doświadczać niezwykłych uzdrowień. Przypadki, które medycyna uznawała za beznadziejne, nagle się poprawiały. Ludzie mówili, że czują coś w mojej obecności. Spokój, ciepło, nadzieję. Pamiętam szczególnie jedną pacjentkę, młodą dziewczynę z zaawansowanym nowotworem mózgu. Medycyna nie dawała jej szans.
Ale kiedy położyłem rękę na jej głowie i zacząłem się modlić, tak, ja, były ateista, poczułem przepływ energii. Tydzień później guzy zaczęły się zmniejszać. Po miesiącu zniknęły całkowicie. Moi koledzy byli zdumieni. Ja byłem przerażony. Co się ze mną działo? Kim lub czym się stałem? Zacząłem się bać. Bać się swojej nowej rzeczywistości, bać się reakcji innych, bać się, że oszalałem. Ale jednocześnie czułem głęboką pewność, że jestem na właściwej drodze. I wtedy, w momencie największego zwątpienia, otrzymałem znak. Znak, który potwierdził wszystko, czego doświadczyłem i pokazał mi moją nową drogę. Ale to już kolejna część tej niezwykłej historii. Moje życie nabrało nowego znaczenia. Kontynuowałem pracę jako neurochirurg, ale teraz każda operacja była dla mnie czymś więcej niż tylko medyczną procedurą. Była aktem wiary, modlitwą, współpracą z siłą wyższą. Zacząłem dostrzegać cuda w codzienności. Nie tylko te spektakularne uzdrowienia, o których wcześniej wspomniałem, ale również małe, subtelne znaki Bożej obecności w życiu moim i moich pacjentów. Pamiętam przypadek młodego mężczyzny Marka. Trafił do mnie z guzem mózgu, który według wszystkich standardów medycznych był nieoperacyjny. Rodzina była zrozpaczona, a on sam pogodził się już z losem. Siedziałem przy jego łóżku, trzymając go za rękę i nagle poczułem to samo ciepło, które towarzyszyło mi podczas spotkania z Jezusem. Bez zastanowienia powiedziałem: Marku, będziesz żył. Nie wiem, skąd przyszły te słowa, ale wiedziałem, że są prawdziwe. Następnego dnia, gdy przygotowywaliśmy się do paliatywnej operacji, która miała jedynie złagodzić objawy, stało się coś niewytłumaczalnego. Guz, który wcześniej był jasno widoczny na skanach, zniknął. Kompletnie. Jakby nigdy go nie było. Moi koledzy byli w szoku. Padały słowa o spontanicznej remisji i błędnej diagnozie. Ale ja wiedziałem lepiej. To był cud. Cud, którego byłem świadkiem. Takie przypadki zaczęły się mnożyć. Nie zawsze były to dramatyczne uzdrowienia. Czasem był to po prostu nieoczekiwany spokój pacjenta w obliczu trudnej diagnozy. Innym razem nagłe zrozumienie i pojednanie w rodzinie dotkniętej chorobą. Zacząłem prowadzić grupy wsparcia dla pacjentów i ich rodzin. Łączyłem w nich elementy medycyny, psychologii i duchowości. Uczyłem ludzi, jak odnajdować nadzieję i siłę w najtrudniejszych momentach życia. Ale nie wszystko było łatwe. Moja nowa perspektywa i metody pracy spotkały się z krytyką części środowiska medycznego. Zarzucano mi, że daję ludziom fałszywą nadzieję, że mieszam naukę z religią. Pamiętam burzliwą dyskusję na jednym z posiedzeń Rady Szpitala.
Jeden z kolegów, profesor onkologii, powiedział: Aleksandrze, rozumiem, że przeszedłeś przez trudne doświadczenie, ale nie możesz pozwolić, by osobiste przeżycia wpływały na twoją pracę. Jesteśmy naukowcami, nie księżmi. Spojrzałem mu prosto w oczy i odpowiedziałem: a co jeśli to właśnie nasze oddzielenie nauki od duchowości sprawia, że nie widzimy pełnego obrazu? Co, jeśli ignorując duchowy wymiar życia, odbieramy naszym pacjentom coś, co może być kluczowe dla ich uzdrowienia? Ta dyskusja otworzyła drzwi do czegoś większego. Zaczęliśmy organizować interdyscyplinarne konferencje, łączące lekarzy, psychologów, duchownych i naukowców z różnych dziedzin. Rozmawialiśmy o holistycznym podejściu do zdrowia, o roli wiary i duchowości w procesie leczenia. Powoli, krok po kroku, zaczęliśmy budować most między nauką a wiarą. Most, który mógł przynieść nadzieję i uzdrowienie wielu ludziom. Ale najważniejsza lekcja była jeszcze przede mną. Lekcja, która miała mnie nauczyć, że największe cuda dzieją się nie w salach operacyjnych czy laboratoriach, ale w ludzkich sercach. Ta ostatnia lekcja przyszła w najmniej spodziewanym momencie i w najbardziej nieoczekiwany sposób. Był późny wieczór. Kończyłem obchód na oddziale. Zmęczony, ale spełniony, kierowałem się do wyjścia, gdy usłyszałem cichy płacz dobiegający z jednej z sal. Wszedłem do środka i zobaczyłem młodą kobietę, Annę, siedzącą przy łóżku swojego męża, Piotra. Piotr był w śpiączce po ciężkim wypadku samochodowym. Anna spojrzała na mnie załzawionymi oczami i powiedziała: doktorze, modlę się o cud. Ale zaczynam tracić nadzieję. W tym momencie zrozumiałem, że wszystkie cuda, których byłem świadkiem, wszystkie niezwykłe uzdrowienia, były niczym w porównaniu z tym, czego ta kobieta potrzebowała teraz najbardziej: nadziei. Usiadłem obok niej i zacząłem opowiadać swoją historię. O tym, jak byłem ateistą, jak nie wierzyłem w nic poza nauką. O moim doświadczeniu śmierci klinicznej i spotkaniu z Jezusem. O tym, jak to zmieniło moje życie i sposób postrzegania świata. Mówiłem o cudach, których byłem świadkiem, ale też o trudnościach i wątpliwościach, przez które przechodziłem. O tym, jak nauczyłem się, że wiara nie oznacza braku pytań czy wątpliwości, ale zaufanie mimo nich. Anna słuchała z uwagą, a ja widziałem, jak w jej oczach powoli rozpala się iskierka nadziei. Nie obiecałem jej cudu. Nie mogłem tego zrobić, ale pokazałem jej, że nadzieja istnieje nawet w najciemniejszych momentach.
Kilka dni później Piotr otworzył oczy. Jego powrót do zdrowia był długi i trudny, ale Anna była przy nim na każdym kroku, pełna nadziei i siły. To doświadczenie nauczyło mnie najważniejszej lekcji. Największym cudem nie jest fizyczne uzdrowienie, ale przemiana ludzkiego serca. Wiara i nadzieja mogą dokonać tego, czego nie jest w stanie zrobić nawet najnowocześniejsza medycyna. Dać siłę do walki, gdy wszystko wydaje się stracone. Zrozumiałem, że moja misja nie polega na udowadnianiu istnienia Boga czy przekonywaniu ludzi do wiary. Moim zadaniem jest bycie mostem między nauką a wiarą, między zwątpieniem a nadzieją, między cierpieniem a uzdrowieniem. Dziś, gdy patrzę wstecz na swoją podróż, od zagorzałego ateisty do człowieka, który doświadczył spotkania z Jezusem, jestem pełen wdzięczności. Wdzięczności za drugą szansę, za nową perspektywę, za możliwość pomagania ludziom w sposób, o jakim nigdy wcześniej nie marzyłem. Nie twierdzę, że mam wszystkie odpowiedzi. Wciąż mam wiele pytań, wciąż się uczę. Ale wiem jedno. Istnieje rzeczywistość wykraczająca poza to, co możemy zobaczyć czy zmierzyć. Rzeczywistość pełna miłości, nadziei i cudów. I ty, drogi czytelniku, gdziekolwiek jesteś i w cokolwiek wierzysz, pamiętaj, jesteś częścią tej większej rzeczywistości. Twoje życie ma znaczenie. Twoja historia jest ważna. Może tak jak ja kiedyś wątpisz. Może szukasz odpowiedzi, może potrzebujesz nadziei. Cokolwiek czujesz, wiedz, że nie jesteś sam, że istnieje siła większa niż my wszyscy, siła, która nas kocha i prowadzi. Moja historia jest dowodem na to, że nawet najbardziej sceptyczny umysł może doświadczyć cudu. Że nawet w najciemniejszej nocy może pojawić się światło. Nie wiem, co przyniesie przyszłość. Ale wiem, że będę kontynuował swoją misję łączenia nauki i wiary, przynoszenia nadziei i uzdrowienia. I zapraszam cię, byś dołączył do mnie w tej podróży. Bo kto wie, może ty też doświadczysz cudu, który zmieni twoje życie na zawsze. Pamiętaj, największy cud dzieje się wtedy, gdy otwieramy nasze serca na możliwość, że istnieje coś więcej. Coś, co wykracza poza nasze ograniczone rozumienie. Coś, co może przemienić nas od wewnątrz. I to, moi drodzy, jest prawdziwe uzdrowienie. Moja historia dobiegła końca, ale być może dla was to dopiero początek. Początek nowej drogi, nowego sposobu patrzenia na świat, a może nawet nowego rozdziału w waszym życiu. Zastanawiacie się pewnie, co stało się ze mną po tych wszystkich wydarzeniach. Cóż, życie toczy się dalej, ale już nigdy nie jest takie samo. Nadal pracuję jako neurochirurg, ale moja praktyka znacznie się zmieniła.
Łączę teraz najnowsze osiągnięcia medycyny z głębokim zrozumieniem duchowych potrzeb pacjentów. Prowadzę również wykłady i warsztaty, dzieląc się swoim doświadczeniem z lekarzami, naukowcami i zwykłymi ludźmi na całym świecie. Napisałem książkę o moich przeżyciach, która, ku mojemu zaskoczeniu, stała się międzynarodowym bestsellerem. Otrzymuję tysiące listów od czytelników, którzy dzielą się swoimi historiami, wątpliwościami i nadziejami. Każdy z tych listów przypomina mi, jak ważne jest dzielenie się swoim doświadczeniem. Ale najważniejsza zmiana zaszła we mnie samym. Jestem teraz człowiekiem pełnym pokoju i wdzięczności. Każdego dnia budzę się z poczuciem celu i misji. Wiem, że jestem tu po to, by pomagać innym odnaleźć nadzieję i sens w swoim życiu. Czy nadal mam wątpliwości? Oczywiście. Czy wszystko rozumiem? Absolutnie nie. Ale nauczyłem się, że wiara nie polega na posiadaniu wszystkich odpowiedzi, lecz na zaufaniu mimo niewiadomych. Do was, którzy czytacie te słowa, mam jedno przesłanie. Nie bójcie się otworzyć na możliwość, że istnieje coś więcej. Coś, co wykracza poza nasze ograniczone rozumienie świata. Bądźcie otwarci na cuda, te małe, codzienne i te wielkie, zmieniające życie. Pamiętajcie, że wasza historia też jest ważna. Może nie doświadczyliście śmierci klinicznej jak ja, ale z pewnością macie swoje własne, unikalne doświadczenia, które ukształtowały was i wasze spojrzenie na świat. Nie bójcie się o nich mówić. Nie bójcie się kwestionować, szukać, wątpić. To właśnie poprzez te procesy wzrastamy i się rozwijamy. A jeśli kiedykolwiek poczujecie się zagubieni, przypomnijcie sobie, że nie jesteście sami. Że istnieje siła większa niż my wszyscy. Siła pełna miłości i współczucia, która jest z nami zawsze, nawet w najciemniejszych chwilach. Kończąc, chcę was zachęcić. Bądźcie otwarci na cuda. Bądźcie otwarci na miłość. Bądźcie otwarci na możliwość, że wasze życie może mieć głębsze znaczenie niż kiedykolwiek mogliście sobie wyobrazić. Bo kto wie, może jutro to wy doświadczycie czegoś, co na zawsze zmieni wasze życie. I może to wy będziecie następnymi, którzy podzielą się swoją historią, przynosząc nadzieję i światło innym. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Niech będzie dla was źródłem inspiracji, nadziei i siły na waszej własnej życiowej podróży. Z wdzięcznością i nadzieją.